Cześć. Tak, Emerald 1.75 LP. Otwieram emeraldowego księcia. Teraz widzowie wchodzę na tryhard, dopóki się nie odwidzi i ostatecznie psycha nie siądzie, ale nie gramy duo z boosterami. Spróbujemy sami podjąć się tej tułaczki na nowo. Natomiast będzie duo z Netrodalem wieczorem. Asertywny Olek.
Message: jak się czujesz po wczorajszej przegranej z gościem, co gra 2 miesiące w live?
Ja się nie czuję no przegranym po wczoraj, jak mam być szczery. No ale mi tam whatever. Jak tak bardzo internet chce, to niech sobie Bartek weźmie tą rolę bycia tym super prograczem z Master...
Wow. Czy nie gram z Kardasiem? No on jest away. A jesteśmy umówieni na dzisiaj? My mamy grać duo?
Z The Lordem podcast polityczny mówi. No albo inaczej, jakby... No możemy grać te duo, no chyba nas shipowali dzisiaj, to dawaj.
Wrócił po 2 godzinach.
Siema.
O, siema.
Siema, wpłaciłeś już 500 zł oszuście?
A zjadłeś gówno z
No zaraz idę wpierdolić, a ty wyślesz 500 zł?
No widzę, Olek, że jakiś regroup był, jak humorek ci coś poprawił, może dostaliśmy kaskę już.
Dostałem trochę subów od widzów, ale no ze Stripe'a dalej nic.
Dobra, idę solo. Nie chce mi się grać z intującą Fiorą. Dobra, będzie duo z Kardasiem. Nie wyzywaj Bruce'a, k***a! Zostaw Bruce'a w spokoju, błagam, dajcie mu żyć! Nie, zamykam jebalnię. Koniec jebalni, no proszę o jakieś timeouty, please, k***a. No ja nie chcę mieć takiej atmosfery na streamku. Nieważne względem kogo. Proszę, no nie róbmy tak, k***a. Dziękuję, Hermes, za timeouty. Serio, nie chcę jebalni.
Gratuluję Emeralda. Widzę, że w końcu wróciłeś na swoje elo.
Tak, wróciłem na swoje elo tylko po to, żeby odbić z powrotem grając solo. No, pomyślałem, że...
Troszeczkę ci to zajęło. Ja tam dłużej wpadałem w Mastera.
Tak.
Ja po wbiciu Mastera nawet się tam parę tygodni utrzymałem, nie? Ale spokojnie pomogę zaraz tutaj lepszemu graczowi tego Mastera odbić. Na duoskach będzie trochę trudno, ale dam radę i będziesz miał za zadanie utrzymać się w nim przez tydzień.
Dobrze, Olek, a powiedz mi, o co chodziło z tym, że nie akceptujesz werdyktu sędziów, że jesteś gorszym graczem?
Nie, nic takiego nie mówiłem.
A dostałem takiego shota.
Nie, nie, nie. Ja na pewno nigdy się nie będę mądrzył z dwoma coachami.
Nie no, prawda jest taka, że obaj jesteśmy chujowi.
Nic tak...
To wiesz, te dwa punkty w tą czy w tą...
No, w sumie to prawda.
Grasz fiorką?
Fiorką, Malphitem. Jak będziesz niemiły, to Nasusem.
Hehe, no dobra. Grasz w Gnara.
No, to wiem. Myślę, że na ich teamek dobry byłby Heimer.
Nie, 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 proszę, zostawmy Malphite'a.
No, Heimer jest bardzo dobry na ich teamek. I w GPK, i w wszystkich.
A właśnie, co jest w lesie u nich?
Gangplank prawdopodobnie.
No dobra, ale nie zintuj, nie zintuj tego. Zakład osuba, co ty na to?
Dobra.
Dobra.
Uważaj na tym redzie.
On tepnął do beczki w krzaku i się skampił na mnie, no nie spodziewałem się.
A co powiesz na taką zabawę, że potem robimy na ankietę u ciebie na czacie i u mnie na czacie, ile dostaliśmy za makro, ile za mikro? For fun, żeby widzowie oceniali.
Dobra, możemy tak zrobić.
Pod beczkę.
Nie. Dobra. On shotuje mi gangplank towerki. Niepocieszające. No Heimer jest bardzo dobry na ich teamek. I w GPK, i w wszystkich.
Okej, grasz safe. Póki co powiedziałbym, że sup jest na twoją korzyść.
No ja staram się po prostu nie ginąć, no.
No i za to masz punkty stylu.
Tak jak...
Plus jeden mikro.
Plus jeden mikrocypek.
Ty jesteś taki makrocypek.
A ty mikro.
Nie no, mikrocypek już jest. A damy radę go zdajwować? Chyba nie zdążę. O k***a. Tak dużo zrobiłeś.
Dawaj w niego. No ma low.
Czekaj.
Tu powinien być.
Dwa. Dobra, nie ma flesza, to Worf, zabijasz go. Ja dole dwa ele. Widzowie, banuję za XDD na czacie. Banuję! Dobra, musimy go teraz zajebać. To już jest honorówka.
Masz go.
Tu jest dalej Gnar. Halo! No i chuja. Do dupy chuja. No jak moja wina? Gdzie wy jesteście? W trójkę to robią. Celu, k***a. Masz czelność pingować, k***a, bita w ciemię, no.
No mamy szybkiego barona, ja bym robił.
Ja też, ja też.
Ej, ej, barona!
Jeszcze nie żyje. To miał być disengage. Kurwa, tak. Dobra, GG.
Nie kończ gry jeszcze. Dobra, już masz. <laughs>
Dobra, widzowie, ocenka mikro i makro Bruce'a i moja. Już w skali 0,10 po prostu, łącznie. Na czacie Bruce'a i na czacie u mnie.
Ale to u ciebie, u mnie ma... No.
U mnie piszą tak, xn0, makro 0, Bruce 0, a nie, piszą tak, Bruce 10 za mikro, 10 za makro, xn 0 za makro, 0 za mikro. Ja wiem, że mi nie wierzysz, ale zobacz mój czat.
Widzę Bibozle, XM 500 na 500, Bruce 0 na 500, Bruce...
No bo ty widzisz jedną negatywną, a zobacz, jaki jest spam pozytywnych. To jest cały Bruce.
O Marcinek 0 na 500, Bruce makro 10 na 10, mikro 10 na 10. Koń 10 minus 10. Bruce wykierował.
No i proszę.
My gramy kto stroluje komu, to znaczy ten kto stroluje grę drugiemu gifta daje?
Ta, no ale za poprzednią nikt nie strollował. Uważam, że zagrałeś optymalnie. Miałeś po pierwsze trudny matchup.
No ty też. Ale ten dive tam była tragedia, nie?
Nie no, dive, wiesz, ale zginęliśmy obaj, więc dlatego o tym nawet nie wspominam.
Bartuś, będzie totalna agresja i wydaje mi się, że powinieneś wyjątkowo spafować do mnie.
Tak? Dobrze, tak zrobimy.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Hej Bartek.
Zważając na twoją długą już obecnie karierę streamerską, mam pytanie. Wolałbyś wpłacić 500 zł na cel charytatywny czy być jebanym na streamku przez 5h?
Nie odpowiadam na tego donate'a, ale dziękuję. Dobra, Teemo naprawdę dużo fragów dostało ode mnie.
Jak mam nie słuchać TTS-ów, jak to są głosówki, mam słuchawki na uszach.
Spokojnie, spokojnie, mi też tak zawsze piszą, bo to jest tak zwany dowcip. Żart. Bruce. Na tym polega dowcip, że my wiemy, że ty słyszysz. Czaisz. Skup się na gierce, bo póki co intujesz troszeczkę.
No miałem bardzo nieprzyjemną linię, no Eliska z Ignite'em.
No kurwa, mówi to Fiora z Ignite'em.
A ty full... No ale no, nie robisz full clear czy nie?
Ta.
No to uważam, że to jest trolling. Mówiłem ci, że będzie agresywny top, a ty full cleara robisz Jarvanem, no.
Pojebany jesteś, no oczywiście.
Ale nie chcę na ciebie... A to nie zwalanie na ciebie winy. Mówiłem ci przed grą, że jest Eliska i...
Dobra, ile razy był u ciebie Xin?
Ale to nie o to chodzi.
Zero. A ile razy ja byłem na topie? Raz. To i tak więcej. Od enemy.
No dobra, ale twój jeden gank może być wartościowy jak 5 ganków, rozumiesz? To nie jest twoja wina, że...
No, że mam gówno na topie.
No nie, stary, mówiłem ci, mam ciężki mecz, bardzo agresywny, szczerze to jest 50-50, a ty full cleara robisz Jarvanem.
<laughs> Dobra. Kurwa, no bo się robi full cleara, robi się full cleara! Grasz safe tak to, ja pierdolę, no. Xin też robi full cleara, to jest full clear, full clear, jest taka meta, idą do ciebie.
No dobra, no ja się nie chcę kłócić, no okej, no.
Robi się full cleara, spytaj się Bezuma, Dawidsonka, kogokolwiek chcesz, czy full clear jest zły. Nawet na Jarvania, nawet powiedziałbym szczególnie na tym Lethality. Zrobiłem na mapie najwięcej z drużyny, porównywalnie do Teemo, bo on ma wyższe KP. Graliśmy wokół mida, dużo było akcji. Kontestowałem smoki.
Ty grasz w LoLa, trochę tak jak ja w szachy, jak sobie utkwisz jakiś pomysł, plan na grę, to i będziesz się go trzymał nawet jak to jest nieopłacalne, tak jak ja w szachach trochę.
Nie, to ty jesteś upośledzony, że przegrywasz tą linię cały czas. Dostając ganka, po prostu grasz safe, jeżeli tak bardzo cię ownuje ten enemy.
No top laner jest do jednej deski przeważnie. Lub błędu.
No to nie miałem wpływu na to, że się wyjebałeś na samym początku, natomiast przyszedłem potem, żeby dać ci jakiś advantage i zabiliśmy.
No,
Mało tego, wziąłeś tego fraga, bo tak było. Więc nie mów mi, bo Xin nawet raz do ciebie nie przyszedł, stary. Ba, nawet nie przyszedłeś na rzekę, gdzie zeszła Eliska i tam też ją zabiłem, więc co ty pierdolisz?
no dobra, no.
No tak było, no tak było. Zszedłeś na rzekę? Nie. Ja z Teemo miałem fighta Xin Elise versus ja Teemo.
Idę.
Kurwa, jestem śmieciem, no. Może na fight after wszystkich zabijacie? No nieważne.
Stary, no, grać.
Witam. Jestem właścicielem stadniny w Pile.
A jak tak się stanie na Renektona, Edariusza, czy nie wiem, Aatroxa, trzecie Q, czy jakikolwiek inny heros,
Wczoraj w nocy włamał się jakiś wielki potwór, który wysmarował konika
Dobra, cicho, cicho, bo jeszcze
to dymam.
majonezem i całego wpierdolił ze smakiem.
może defujemy, patrz. Ogólnie taka moja rada a propos matchupów, jak czujesz, że coś jest trudny i grasz na Ignite'a, bierz TPK, jeżeli wiesz, że możesz przegrywać mechanicznie. Już, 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 już.
No, bo mogę się z moim dżunglerem dogadać, żeby przyszedł szybko, nie?
Mida outpush. Ale dostałeś ganka, to jaki Człowieku.
Nie robił full cleara. Bartuś, ale to nie chodzi o to, czy dostałem, liczy się moment, w którym go dostaję, no.
Dobra, posłuchaj. Diffuję tego Xina. Naprawdę został zdifowany na naszą korzyść. Jak coś. Sam się spytaj Termysa. Może teraz jest użyteczny, ale początek gry miał off-full, miał bardzo trudny. To była totalna przewaga. Wystarczyło grać normalnego topa, to wygrywaliśmy mida.
Mogę coś powiedzieć?
No możesz coś powiedzieć.
Gang gankowi nierówny, jak już padnę i będę przegrał topa, to co mi da gang w piątej, szóstej minucie? Lepiej zabić Eliskę, drugi.
Kurwa, ale ja nie mam wpływu na to, że się wypierdalasz solo, stary. Właśnie o tym, o to jest rozmowa.
Boli mnie głowa i nie mogę spać. Chociaż dookoła wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, a nie mogę stać.
Jak wy przegraliście?
Nie wiem, przegraliśmy. To jest spadek do Emeralda? Chyba nie. Nie, nie.
Daj first picka? A, dobra.
A co chciałeś first pickować?
Eliskę.
Nie, błagam, no błagam, co ty? Nie umiesz grać pająkiem, no. Dostałeś pierdol od pająka i pikujesz pająka, dostaniesz... Stary, był taki mem, że był chłop, który każdy mecz, który przegrał na jakąś postać, potem ją pikował i przegrywał na kolejną i tak w nieskończoność. Zobacz, ja przegrałem przed chwilą Jarvanem. W momencie, kiedy siada psycha, schodzisz z czempiona i robisz gówno i tylko powielasz porażki. Reset psychy, grasz zajebiście fiorą. Wyciągasz wnioski, że...
Weź mi ktoś, widzowie, o OPGG z moich dwóch kont 70% win ratio na Elisce, bo mi się nie chce i mu ktoś wklej.
Na pizdę!
Nie wiem, w którym to było, czy to było w poprzednim splicie?
Dobra, Fiora Banet, okej. Graj Eliską. Nice, bestia. Bestia z GMA.
Ja kochałem grać Eliską na topie, ale dostała nerfa na topa.
Czy to już moment, w którym muszę przeprosić twoją Eliskę?
Nie.
Jeszcze nie, no dobra.
Tutaj pod dive'a pan jesteś, Imo. Aż tu free dive'a.
Dobra, no to idę, mam okienko. Nie masz many, na pewno?
Mam pająka.
No to dawaj. O chuj. Ja pierdolę. Ej, gdzie? Ja pierdolę. Nie wygrywamy tego 2 na 2. Szkoda. O, ja sfleszowałem w miejscu. No nie. Ha! Ja myślałem, że mam flesza i sfleszowałem w miejscu. <laughs> Pojebane. No dobra, jest git. Wzięła to. Kto to wziął? LeBlanc?
Nie pracować, a zarabiać.
Jak to jest, że ta p***a wyjebala 5K na telefon i 1K na router? Chwali się, że ma Ferrari Enzo w garażu, a nie stać go, żeby wpłacić na zbiórkę z zakładu. JB JB JB. Ja chciałem tylko pieniążki zarobić z kicka.
Ta giera, czy coś.
Przepraszam, że jestem niesłowną śliską a wy mnie chcecie za świńskie uszy wyciągnąć, ale wychodzę z przegrywu.
No, k***a, gonię ją. Widzowie, robię ją. Robię ją. Gonię pod Nexus.
<laughs> Śliskie.
Dobra.
Doa, pokaż mi jedną
Możemy zagrać
Mówiłem, ich
rzecz, którą
smoka.
Aurora to gówno.
zrobiłem źle, ale nie taką, co nie chciałem, tylko taką, co chciałem.
Ej, Bel'Veth będzie grę kończyć.
To ty cofnij, a my...
Doa, czemu nic nie mówisz, Bartek?
Ona cofa, bo ona będzie grała smoka. Nie, musicie wszyscy cofać. Olinujemy ją, dziwkę. Jazda!
Nie ma chuja. Ale szmata tkanki jest. Nawet GA nie zbite. No jest za mocna, niestety.
Dobra, GG.
GG.
Czy widziałeś kąpiel Pajoloka w majonezie? Szczerze nie śledzę żadnych streamerów za bardzo, nie oglądam streamerów innych, no nie mam na to czasu. Więc nie widziałem kąpieli Pajaloka w majonezie, jeśli coś takiego było, to oglądać raczej nie chcę. Tam ktoś coś też mówił o jakimś związku, to w związki czyjeś też się nie wpierdalam. Pisałem z Mr. Beastem, powiedział, że chętnie zrobi z tobą content, odezwij się do niego Mr. Beastem. Przekaż mu, że wiem, jestem już zgadany z Messim i Ronaldo na content w Portugalii niedługo. To może do nas dołączyć, niech mi odpisze. Sosem sojowym? A czemu sosem sojowym? No dobra. A majonez?
Po co do spaghetti majonez?
Nie no, pierogi to tylko z majonezem, idę po majonez.
A, pierogi z majonezem. Bez kitu, ale to może być dobre połączenie, tylko bardzo tłuste. No, pierogi z majonezem. Ja bym spróbował. Ze śmietaną? Nie, z majonezem. O, Hermet, to w hotelu pracujesz? O Warszawie? Jakieś 5 gwiazdek? Coś ten, kurwa, wariacie? W Świnoujściu? Tam są hotele? No są pewnie, bo to jest kurort wypoczynkowy.
A co, uczęszczasz do takiego kurortu?
Nie, widz pracuje tam w hotelu. Trochę zrządzenie losu, że akurat Świnoujście, ale no... Mówi, że sporo Niemców przychodzi tam. Jest? Patrz, patrz, patrz! K***a, ale rozgrywka. I stary, ja od razu wchodzę w jej jungle. Jak ty nie padasz, to ja wygrywam jungle właśnie. Kurwa, jesteś bogiem, mechaniczna bestia.
Nie pracować, a zarabiać.
Zapytasz Bruce'a, co sądzi o dziewczynach powyżej 65 kg?
Ona miała flesza. Ty go zapytaj na czacie, donatorze.
Ty go zapytaj, za to ci płacę.
Dobra, co sądzisz o dziewczynach powyżej 65 kg? Pytanie od donatora u mnie.
Twój donator.
No ja mu mówiłem, żeby wszedł do ciebie się zapytał, ale wysłał kolejnego, że płaci mi za to, żeby zapytał. Ja sądzę, widzu, że okej, ale powyżej 100 jest ta to emotka. No k***a, no synie! Nie da się grać już. Czemu mamy to oddać? Jak już nawet spchał tą linię. Lissandra nie była w bazie, Lissandra poszła w topa, ale i tak! Czwarty level ma Lis.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A czemu follow up do Renaty robisz, że co, że jak Warmoga zbudowała to już cysterna tak?
Kuciapka, Renat, Kuciapka, uspokój się. Dostaniesz bana w końcu i się skończy Dzień Dziecka, naprawdę.
Nie pracować, a zarabiać.
Bruce jest od Fiory, która jest w miarę dobra w tanków, więc Aliek sobie poradzi z Renatą.
Mam na imię Jenny.
Może to coś zmieni. Dobra, pytanie typu losowe. Pamiętasz, czy jak Evelyn się gankowała na... <gasps> Kurwa, przepraszam. Nie ma. Czy miała reda?
Co ja mam zrobić, no? Awczeć? Teraz?
A wczeć to jakoś po Podlasku?
Stary, no bitka jest na bocie, grompa robisz, no.
No kurwa, no jest Akali, no nic tam nie zrobię, no w nich.
Nie pracować, a zarabiać.
Pas giganta plus płaszcz Negacji plus Bramble Vest, taki wyjściowy set Renaty na galę następnych Antosi. Kreacja pod tanka.
Tu jest pies, Lisandra. O. Tą Lisandrą, dostałaś difa do zera, no. Zeszła Akali, nafarmiła się na bocie. Wziąłem counter las, po co pisać? Przegrywamy, no chuj, trudno. Jeżeli Bruce jest jedynym człowiekiem, który gra teraz w gierce, to znaczy, że to jest upadek społeczeństwa. No co można powiedzieć więcej? Si chuja psie jebany. Zgodnie z prawdą, no trzech nieudasów coś pierdoli. W zasadzie tylko Lucjan nic nie pierdoli.
Nie pracować, a zarabiać.
Są szoty jak Bruce mówi, że w tankach nie gustuje, a teraz Renata buduje się pod tanka. Przypomnijmy, że mówiła, że schudła 35 kg. Największy efekt jojo w historii.
Jaka wtyczka działa na Kiku z emotkami? Ta sama co na Twitchu, 7TV. To, że jest 070, widzowie, nie ma znaczenia. Efektem tego, pierwsza wyjebka, nie pamiętam, to była błędna wyjebka, druga była mechaniczna na topie, ale każda potem to już jest bez znaczenia. Fakt, że bot jest zintowany, to też jest abstrakcja, bo Bruce był kampiony. Miałem 30 albo 40 CS-ów lida na Tevlin.
Dawaj nią. No, ona wszystko spaliła.
No przecież... To gramy to jednak?
No tak, no spaliła wszystko, czemu w nią nie wbić? No spaliła Erkę i wszystko.
No ja chcę sura zrobić, no.
To znaczy, no mogliśmy ją zabić, nie? No to znaczy, to tak...
No to czekaj, zdecyduj się, czy chcesz to grać, czy chcesz to surować, no.
No, bo damy sura, ale mogliśmy ją zabić, no.
To będzie spadek, widzowie, do Emeralda 1 i koło zatoczyło się.
Nie pracować, a zarabiać.
Znowu ją ograłem.
Doszły mnie słuchy, że Renata Blast sprzedaje buty, żeby drugiego Warmoga na zimę złożyć.
To wygrałbym teraz ją.
Możesz wykupić premium w lolu? Bo cały czas szary ekran masz.
No nie damy FF-a, kurwa, tylko to gramy.
No dawaj FF. Close. GG. Pozytywny jest mental. Olek zagrał pierwszą grę dobrze i mu odpierdala. Już zwyzywał mojego Jarvana.
Nie...
Ale myślę, że mogę zgiftować u suba Bruce'a. U Busa Suruba. Jeszcze raz.
Co?
Zgiftować suba u Bruce'a zgiftować suba.
Ubusa sruba?
Jak jest mój ulubiony alkoholik sen? A no jak już piję, to najbardziej lubię gin. Ewentualnie piwa kraftowe są w porządku. Ale teraz za tydzień jadę na ligę szachową na 10 dni i będę walił dzień w dzień Jagermeistera. Beefeater to jedyny gin, którego nie piję. To jest dla mnie najgorszy. Już nawet wolę lubuski. A ulubione słodycze jakie są moje? Ja lubię rzeczy czekoladowe o nieoczywistym smaku, czyli na przykład takie dumble, czy jakoś tak to się nazywa.
Te ciastka dumle lubię, ale jest też taka czekolada. To jest taka nieoczywisty smak, się wyróżnia na tle innych, pewnie dlatego, że jest bardzo niezdrowe. Uwielbiam podbijać cukier tym. A ty, Bruce? Jaki najbardziej lubisz słodycze? Czemu masz minę utkanej świni? Uj, może gdzieś poszedł.
Ja, jakie mam ulubione słodycze?
No.
O kurde. No to na pewno w top 5 będą to duszki, monstery o smaku chili mango. 4 będą orzeszki, te na ostro. Takie w panierce, orzeszki w panierce takiej ostrej od Felixa.
Te czerwone? Te czerwone?
Tak, tak.
Okej, też je lubię, no.
Uwielbiam Pringlesy.
Spoko w sumie, no.
Uwielbiam żelki Haribo mango i ogólnie żelki. I kocham sernik pistacjowy. To jest moje top 5 smakołyków.
A top 1 Coca-Cola w sumie.
Nie, top 1 u mnie będzie sernik pistacjowy. Dziękuję XN Kuciapka, dziękuję cieplutko za subgifcika. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Lol, co ona tu robi? Co oni tu robią wszyscy?
Chociaż mam Ignite'a, powinno starczyć na tą Rek'Sai.
Co oni kurwa robią? Oni tak zagrali z litości i zgadzam się. To nie ma innego racjonalnego wytłumaczenia.
Nie pracować, a zarabiać.
Zaimki Bruce'a to CWL. Kiedy Bruce robi cosplay Żyrandola.
Lilia u mnie, kurwa. Zjebałem troszkę. Cieszę się, że przyszedłeś na Kika. Pamiętam, jak 10 lat temu przebrałeś o donaty na Twitch na jedzenie. Teraz przynajmniej za plucie w pysk dostajesz kilka dolarków. Dziękuję, no pamiętam czasy, jak miałem 50 widzów i jak dostałem donate'ów od widzów, to nie miałem na mieszkanie. Jeszcze raz mnie tam widzowie ratowali, bo miałem jakiegoś komornika. No chujowe czasy, jeśli chodzi o siano, no naprawdę chujowe. Później znalazłem jakąś pracę, jedną, drugą, trzecią tam zapierdalałem, to miałem, ale no była chujnia. Szczerze uważam, że nie ma nic gorszego niż być zależnym finansowo od kogokolwiek. Nieważne czy od, nie wiem, rodziców, czy nie wiem, chłopaka, dziewczyny, czy wujka, siostry. Że albo jak nie dostaniesz, albo nie masz, albo cokolwiek, to nara. Bezdomny. Jesteś zależny finansowo od swoich hejterów? Nie no, zarabiam dzięki streamowi, tak? Mam ją, ja pierdolę, najlepszy W w mojej karierze! Ja pierdolę. Czemu to przegraliśmy? Tak patrzę na te gry moje, twoje, tych teammateów, ten poziom, to kurwa no gówno straszne.
No niestety, tak gramy, to tak jesteśmy dywizji.
Myślisz, że kiedyś stąd wyjdziemy?
Ja na pewno, a ty? Nie wiem na ile w głowie.
Ty?
No?
Prędzej ja, no ale tak mówiłem, wiesz, optymistycznie.
Nawet jeżeli nie mam umiejętności, to będę miał mental, który pozwoli mnie wciągnąć wyżej. Potraktuję to teraz bardziej jako cel maraton. Mam gierkę, która jest alternatywą dla szachów. Nie chcę obwiniać teammateów, nie obrażać się. Umówiłem się na coaching i zobaczymy.
Czemu w nią?
No w kogo? Już obojętne. Przegraliśmy gierę.
No Dobra, Bartuś, dzięki za giereczkę.
GG.
Miłego streamkowania, miłego grania w Lola i obyś odbił D4.
Dzięki. A już spadłem?
Nie wiem.
Spadłem. No to idę odbić z Etrodalkiem. Siemaj się, Bruce, siemano.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam fiksa, podzespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.